Siemanko wszystkim, kolejny odcinek z serii testów wyrzutni z Łady, z bagażnika. Więc tak, mamy tutaj wyrzutnię plutonium. Dużo osób czeka, żeby sprawdzić, jak ona w tym roku strzela. I to jest pierwsza kostka, która zostanie przestrzelona w Polsce. Ich dostawa przyjedzie dosłownie lada chwila, lada dzień. Sam jestem ciekawy, czy jakość została utrzymana. Kategoria F trzy, kod produktu C L E czterdzieści trzy dwadzieścia jeden. Ma ona dwadzieścia pięć strzałów, kaliber trzydzieści osiem milimetrów. Także nie przedłużając, za chwilę odpalamy i zobaczymy, co ona potrafi. I teraz mamy tutaj wyrzutnię plutonium. Warto jeszcze dodać, że ma ona dwa lądy. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Także za chwileczkę od... ściągnę tylko tutaj ten, tą jedyneczkę. No i co? Odpalimy sobie plutonium. Zobaczymy. Jeszcze, poczekajcie, może jeszcze partię wam przeczytam, jaka to jest. Partia dwanaście na dwa tysiące trzydzieści cztery. Dobra. Ściągamy i odpalamy. Tu się odsunę trochę dalej, na jakieś pięćdziesiąt metrów, żeby było dobrze te wystrzały widać. Dobra, odpalaj! Lecimy z plutonium i zobaczymy, jak to łupie. No trzydziestka ósemka, kilogram neku prawie powinna łupać. No, napierdzielę. Ło. Ale się echo niesie.
Pięknie.
No powiem wam, że ta wyrzutnia nie strzela. Ona napierdziela, żeby nie przeklinać. Tłucze niesamowicie. Byłem gdzieś odsunięty o pięćdziesiąt metrów, no to czuć było falę uderzeniową na płucach i e, lekki pisk w uszach też. E, efekty są moim zdaniem bardzo fajne, bardzo ładne. E, dużo było tych palm takich wymieszanych, kolorowych. Dużo było, były też kilka takich wyrzutni ze złotem, także mega, bardzo fajna. Polecanko leci jak najbardziej.
Jeżeli podobają Ci się testy wyrzutni i chcesz być na bieżąco ze światem Piro, zapraszam Cię również na mojego Instagrama srpyro kropka p l. No i nie bądź żyła, zostaw po sobie jakiś komentarz i kliknij suba.